Uczestnicy i organizatorzy uroczystości odsłonięcia pomnika Ludziom Solidarności z okazji obchodów trzydziestej szóstej rocznicy podpisania porozumień sierpniowych i powstania N S Z Z Solidarność w Policach. Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty i utworzenie N S Z Z Solidarność na zawsze pozostaną jednym z najważniejszych doświadczeń i najwspanialszych dokonań Polaków w naszej współczesnej historii. W wielkiej mierze Solidarność narodziła się tutaj, na Pomorzu Zachodnim. Masowy protest pracowników ponad trzystu zakładów ziemi szczecińskiej miał ogromne znaczenie w zmaganiach z komunistyczną władzą. Żądanie wolnych, niezależnych związków zawodowych stanowiących wyłom w autorytarnym systemie znalazło się na czele szczecińskich postulatów. Z dumą mogą Państwo uważać legendę i osiągnięcie polskiego sierpnia za ważną część swojej lokalnej tradycji i tożsamości. Przed rokiem dziękowałem w Szczecinie mieszkańcom ziemi zachodniopomorskiej za Państwa poświęcenie dla wolnej Polski i dziś czynię to ponownie. Jestem pełen uznania dla Państwa inicjatywy, aby wznieść i odsłonić w rocznicę podpisania porozumień sierpniowych pomnik ludziom Solidarności. Sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, bezkrwawa rewolucja, która doprowadziła do upadku komunizmu i otworzyła naszej ojczyźnie drogę do wolności, była wspólnym dziełem milionów Polaków. Powinniśmy pielęgnować pamięć o zasługach każdego, kto przyczynił się do tego historycznego przełomu. Właśnie tak pojmuję Państwa intencje, aby oddać cześć nie tylko tym, których nazwiska stały się głośne, ale również wszystkim tym, którzy przyjęli rolę bohaterów drugiego planu, a swoją niepokorą, odwagą, determinacją wzbudzili potężną falę wolności. Tym, którzy kierując się patriotyzmem i sumieniem, stworzyli wielki etos solidarności i zawsze marzyli, by stał się on fundamentem niepodległej Polski. Takich ludzi tutaj w Policach i na ziemi szczecińskiej, zachodniopomorskiej było i jest wielu. Takich ludzi jest wielu w całej Polsce. Razem z Państwem składam im hołd. Dziękuję inicjatorom i twórcom tego pomnika, który wyraża naszą wdzięczność i nadzieję na przyszłość. Z najgłębszym przekonaniem chcę powtórzyć, że nie ma przyszłości bez solidarności.
Tak jak poczucie wspólnoty okazało się naszym najsilniejszym orężem w walce z komunizmem, tak teraz solidarną więź z bliźnim i solidaryzm społeczny trzeba rozumieć jako najlepszą receptę na zbudowanie silnej, sprawiedliwej i uczciwej Rzeczpospolitej. Etos solidarności nie jest muzealnym eksponatem, ale żywym dziedzictwem, który powinniśmy uważać za kontynuację polskiej wolności. Nie tylko dlatego, że jesteśmy winni bohaterom polskiego sierpnia, ale również w imię odpowiedzialności za przyszłość naszego państwa, za rozwój Rzeczpospolitej, za pomyślność Polaków. Chrześcijańskie wezwanie jeden drugiego brzemiona noście, które z taką mocą przywoływał papież Jan Paweł drugi, jest ponadczasowe, a myślenie oparte na solidarności jest myśleniem prawdziwie nowoczesnym. Musi ono przenikać zasady działania gospodarki państwa i społeczeństwa. Tylko solidarność, a nie egoizm, ostra rywalizacja, nierówność szans może być podstawą rozwoju człowieka i ludzkiej wspólnoty. Pokażmy, że dobrze zrozumieliśmy lekcję polskiego sierpnia i razem uczyniliśmy naszą wielką inspirację. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Dziękuję.